W poprzednim odcinku.
Idę. No.
Macie gruz.
Aid srak zwa. To ja tez srak aid zwa.
No się nie domykają, jeszcze to się wyreguluje. Jak ktoś będzie chciał się włamać, to będzie miał problem, ale...
Z D.
Ale... Chodzić chodzą, bujają się. W lewo i w prawo. Tak to wygląda od góry, widzowie.
Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv ukośnik Bogusław podkreślenie No halo.
Neta nie ma, Kiero coś zepsuł.
Kierownik jak z robotą idzie.
Dłuższe wziąłem do...
Piękne jojo.
To są do drewna. I dłuższe wziąłem do metalu. Kontakt wyłączyłeś. Tak. Tutaj jeden, nie wiem, coś zahaczyłeś tym, tym plastikiem i ko- wyłączyłeś kontakt. To już się kończy. Dwie ostatnie, trzy. Te drzwi. Tak, zamontowałem je. Są. No się nie domykają, jeszcze to się wyreguluje. Ale na radę chodzą, nie? Trochę ciężko. Jak ktoś będzie chciał się włamać, to będzie miał problem, ale...
Z D.
Ale... Chodzić chodzą, bujają się. W lewo i w prawo. No a tu jest trochę lipa, bo pa, już mocniej ich nie otworzysz, nie? O, to jest max. Mówię trochę je wyregulować tylko.
Drzwi nieprzejściowe.
Mam, mamy lufcik. Pa, ja się normalnie tu zamknę, nie bez problemu, pa.
Schowek i graciarnia w jednym już jest.
To wygląda od góry, widzowie.
A co z instalacja wody?
Będzie hydraulik robił. Jak ścianka będzie, to dopiero wtedy będzie, będą właśnie hydraulika puszczona, bo będzie rura do, rura będzie tutaj do, do zlewu.
A ok.
Nie wiem dlaczego nie działa. Wziąłem, ostatnio w Action kupiłem, jak y, zawody mieliśmy.
Weź mi tą muzykę ogarnij, ty powiedziałem.
A, leci mi wszystko.
Dobra, no ja mam głośnik teraz, jak chcesz.
No słuchawki.
Nie, tam nie!
Nie, nie, nie chodź tu!
Nie powiedziałeś mi.
To się klei, przecież tu poziom się trzyma, już od razu wjechała.
No weź to. A to?
Smakuwa.
Teraz jesteśmy w komplecie. Jest inspektorka, Kiero i jest Fuszer.
No szkoła.
Jaka wizytacja dzisiaj przy sobocie?
Takie wspomnienie takie masz z dzieciństwa, co byś mógł tak teraz powiedzieć, nie?
Ja za dzieciaka wychodzilem się ślizgać breim dalej pod latarniami jak oblodziła kałuża.
Weźcie mu powie, mu też pani potwierdziła, że jest, dziecko jest w stanie zapamiętać rzeczy sprzed już drugiego roku życia.
Że ona ma dwa lata, miała, to ona pamięta jak czuła się chodzić. I jak się z
To nie ja.
No triketis.
dywanu przewróciła. Ja, człowieku, ja ledwo co pamiętam, jak miałem 6 lat, nie?
To nie ja.
A teraz...
No ja pamiętam.
Jestem w stanie opisać.
Ja teraz nie pamiętam, człowieku, co...
Ja siatalem logowalem na tibijkę.
Co ja wczoraj robiłem.
Teraz to wygląda jak studio jakieś.
Ale chodzi, to ona...
Bobby, słuchawki tam wpadły.
Co ty?
Przygotuj jakieś kartki.
Gdzie? Weź, bo się wywalisz z tym.
Baranek!
Weź jej pomóż, ona leci z tym. Leci płytę.
Jak cos się stało to kobita co robi?
No nie wiem, co ty masz tam na
Jak to otworzyć? Raz, dwa, trzy, cztery. Co robisz teraz? Wkręcasz tak, żeby był poziom, tak? Go- Patrzcie widzowie.
No, gwoździami. Krętami. Żeby poziom był.
Że położy później ten OSB położy.
Weź mi pokaż tutaj oczko.
Widzicie, jest poziom. OSB później położy z klejem i tu będzie miał te gwoździe, te wkręty będą równały mu poziom, nie?
No, to jest jako dystans.
No.
Dy...
Delikatnie. Nie? I wtedy równamy sobie poziom. I później na to siatka, yy, później siatka z klejem.
Siatka, siatka.
Później na to klej i OSB wtedy do końca dochodzi do tego dystansu, nie? I teraz lecimy dalej z tym. I pa, pierwszy wkręcasz. Patrzysz poziomicą, dokręcasz to trochę delikatnie. Jeszcze trochę. No i lecisz dalej, nie? Było w poziomie ide- idealnie. No i teraz pa, dokręcasz, jak to ci nie pasuje. Jest dystans. No weź. No i tu już macie ładnie wypoziomowane, nie? Jeszcze tylko jeden. I później jak idzie na to płyta, idzie klej i jest wszystko w porządku. Chłopaki dobrze robią, wszystko jest w porządku. Pozdrawiam całą Legnicę, cały YouTube, cały tego TikToka, dobry przekaz leci. I były Jojo Draco, czy coś tam było, nie?
Jojojojo. Świecace. Na środkowy palec. Świecace. Jojo mnie swędzą.
Tak, tak.
Jojo obrodę.
Bujawka. Siedzi.
Zabawka lat dziewięćdziesiątych.
Nie Metal Master.
Szefowa napraw światełko w jojo.
A ta, Beyblade, odcinek ten, no. Dystanse, tibijskie dystanse, fi- fightingi. I jak teraz równasz podłogę, to masz...
Nie tego.
Tak wejdzie pod skosem.
Mm.
No i jak masz teraz te dystanse, to widzisz? Ty kiero, tu <laughs> nie ma poziomu. Na odwrót musisz.
Jezu, nie.
Na odwrót musisz, nie, na odwrót.
No a skąd wiesz?
Ale się kobita na robotę ubrala.
Odwróć, bo musisz, odwróć się te, teraz. I teraz tak wejść.
Notliketis notliketis.
Ja nie wiem jak to działa.
To daj ci pokazać?
Nie.
Ale ciasny ten korytarz defa można robić. Fun w 2024. Czy rak trzyma w szczypcach strzęp szczawiu czy trzy części trzciny?
I teraz tak.
Za mała ta poziomica.
Byś...
A tak podpytam, czemu osb, a nie wylewka?
Nic, dobra, to ten sam przyszedł.
Nie wyszłoby taniej.
Może być problem z Przeciążeniem budynku, tak? Może jak wylewkę dajesz.
Obciążeniem stropu pewnie.
No.
Wylewki nie zrobisz, a jak ktoś wannę położy 2 metry kwadratowe i naleje 200 litrów wody, to wcale nie będzie obciążenia x.
Widzicie? Drzwi, folię z drzwi ściągnęliśmy przed montażem. Widzisz? Przed montażem folię się ściąga.
To domków w Tibii takich małych nie ma jak to.
Tu sześć skumów jest. Sześć płytek na podłogę pójdzie. No i tu masz tam drzwi wejściowe, nie?
Psy maja większa bud.
Tu masz drzwi wejściowe, będzie kibel.
A to sześć skum są.
No. I normalnie będziesz miał mieszkanie tu. Górę, pokazać wam górę. Ja mam... Tu masz jeszcze tyle góry. Ja tu stoję normalnie, mam jeszcze... Musiałem tak wskakiwać tu. Jak stanie hur up. Nie miałem klucza. To teraz pociągnąć.
A to po to te parcele były.
Weź to. Ręką nie wkręcisz. Kiero.
A czemu tak chcesz?
No chcę zamknąć to, bo otworzyłem, żeby górę pokazać. Nie masz. Pociągnij klamkę, teraz teraz wkręć.
Przez okno wyjdzie.
Nie masz.
Dać mi to zrobić i jedziemy.
Kwiatka zabrałem do domu. Kupi...
Widzę jeden pracuje, dwoje stoi i komentuje.
Tak.
Kto się pyta?
On na najłatwiejsze poszedł. Wynoszenie, no wynoszenie gruzu
Poważnie? A to tak.
Gruzem to pojdzie jak zobaczysz ile koszty wyniosa na końcu.
śniegiem.
No. W porządku śniegiem.
Jaka precyzja. Będzie chodzić, nie takie rzeczy robiliśmy z Andrzejem.
To podłoga na wkręty
Na placki zeby lepsza wentylacja będzie z D. On konkuruje ze szwagrem, więc nawet u siebie na od...
banana na internet.
I to jest życie. Połplina. Ta podłoga z puzli kierownik to ma łeb. Boguś by się tu przydal, on dobrze zamiata. Myję podłogę na klatce. Tak się zgrzałem, że pot mi z czoła kapie i tak tym potem myję podłogę na klatce.
Kto cię uczył budowlanki ziomek z D?
Co to za typ na streamie?
Dziadek mnie uczył. Skończył właśnie 80 lat. Stary budowlaniec.
Tutaj patent na światło, nie wiem czy kojarzycie ten patent za dzieciaka, żeby na klatce coś robić.
Dostałam piątkę.
O. I teraz światło się będzie palić, nie? Pijany to by tu nie wszedł.
Wygląda normalnie. Zamiast piesków powinny być kalendarze z gołymi habbibi. Zdi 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 zdi. To jest sztuka nowoczesna, to trzeba być koneserem, żeby zrozumieć. Tyle roboty nie wiadomo za co się zabrać.
Poważnej rzeczy.
To kto pierdział?
Nie, to już koniec. Nikt nie udawało nie było.
Streamer.
Kto pierdział przyznawać się?
Habi. Żona pewnie.
Habbi zawsze pierdzi i beka, masakra. Co to za kleksy tam są?
No, pi- ten.
Zdi.
Dystanse.
Ja nic nie mówię, ale te płyty jak chcieliście kleić to wypadało podłogę osmarować betokontaktem albo cerplastem D.
Ale nasrane, kto tyle nasrał na melinie?
Polemikowe.
Boże ile kupek.
Patrz jak to pasuje. Kto to wymierzał?
Ja.
Fachura.
Od, od ósmej robi kiero.
Sama się zrobiła.
No, rozumiesz po co te placki?
Ja też tak umiem.
Profesjonalizm.
Mogę na chwilę tylko pokażę, bo jak kogoś
Schodzi.
No.
tam nie było. Patrz, tyle jest zrobione.
Spadek do drzwi.
Ale łoko.
Jak kogoś nie było.
Prawidłowo.
Podnosi ręka D.
Wyjdź stamtąd.
Nie.
Prawidłowy spadek jak będziesz myć podłogę to reszta wody na klatkę schodową za drzwi.
No i po co robisz tak? Jak to wiesz, że to wchodzi.
Wkreta prosto wkrecaj chociaż bo ciężko się patrzy z D.
A co ja robię?
Ale nie, że
Podnieść.
To będziesz miał prok w tej futrynie z D. Sygańska robota.
Z tej strony sasiad z czterech pietra. Co wy tam? Zaprawa mi spływa po żyrandolu.
Dobra, tu macie na koniec, jak kogoś nie było. Jak kierownik położył ładnie. Prąd mogę wyłączyć?
Tak.
W następnym odcinku.
Mówiłem, kup mi normalny rower, żebym mógł trenować w domu.
To nie, na tym sobie poradzisz.
UTW Lux. Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show.
Prosimy, aby nie naśladować zachowań aktorów w prawdziwym życiu.